Start.
Dziś opowiem Wam, jak urwała mi się końcówka od wlewki. To jest końcówka od wlewki od małej termy, tak zwanej niskociśnieniowej, która jest przy tych termach Biawar tak zwanych. No, urwała się. Wsiadłem w samochód, pojechałem do sklepu. Okazało się, że takiej wlewki nie można dostać. Bateria cała z tymi końcówkami, z kranem kosztuje około 90 zł. Niewiele zastanawiając się, obcięłem to, wyrównałem. No i poszedłem, wziąłem kawałek mosiądzu i zrobiłem sobie taką końcówkę, dużo grubszą, bo tutaj ścianka jest na tej rurce około pół milimetra, a tutaj ścianka jest około 1,5 milimetra. Także żywotność tej końcówki jest dużo większa. Tu zrobiłem te dwa kanałki, jeden pod o-ring, drugi pod o-ring, no i tutaj trzeci pod to tworzywo sztuczne, żeby można było docisnąć. No i po prostu to wziąłem, spasowałem tutaj i to wcisnąłem. Tu żadnego dużego ciśnienia nie ma. Tutaj jeszcze tak myślałem o tym, żeby tu zlutować mosiądzem, ale na razie to wszystko ładnie działa i normalnie to funkcjonuje. 5 minut pracy i teraz przeżyję wszystkie wlewki. Dziękuję.